Sponsorem kanału jest legalny bukmacher Betclic. Hazard wiąże się z ryzykiem. Promocje tylko dla osób pełnoletnich. Zarejestruj konto w Betclic z kodem promocyjnym GOALYT i graj bez podatku. Twoja potencjalna wygrana zwiększy się tym samym aż o 13,6%.
Do kawki dolaliśmy mleczka, zasypaliśmy to dużą ilością cukru, a więc sipikawka gotowa. Więc zajmiemy się tym, co wydarzyło się w wywiadzie, jaki pan Janusz Basałaj przeprowadził z Andrzejem Grajewskim w programie Dwa Fotele. Widziałem dosłownie dwie migawki i czekam na rozwój fabuły, bo z tego co wiem, to może wydarzyć się dużo więcej niż w najnowszym filmie o Kapitanie Ameryka.
Obraziłeś się na Widzew, czy Widzew na ciebie?
Nie, nie obraziłem się, tylko Widzew jest już innym Widzewem, nie tym moim Widzewem. Bo jeżeli by był moim Widzewem, to by grał o Mistrzostwo Polski albo w Champions League.
Wow, <laughs> mocny statement na dzień dobry. Dodajmy tylko tak tytułem wstępu również, skoro tu jest mocny wstęp, to i nasz wstęp będzie mocny, że Widzew Andrzeja Grajewskiego spadł z ekstraklasy i takie było zakończenie tego projektu. No ale z drugiej strony od pierwszej polskiej ligi do Ligi Mistrzów, no to jest króciutka droga. To każdy klub to powie.
Dla nas niesamowita historia jako widzewski klub, jako klub z tej biednej robotniczej Łodzi aż tak daleko doszedł i będziemy grali z najlepszymi.
Tego panu Andrzejowi zabrać nie można. Tak to Widzew Andrzeja Grajewskiego grał w Lidze Mistrzów. To jego drużyna przez niego stworzona została do tych elitarnych rozgrywek wprowadzona.
Podobno miałeś dobry strzał z dystansu, że całkiem zapowiadałeś się na niezłego pomocnika.
No, powiem tak. Ja nie byłem zły. Tylko co mi brakowało? Brakowało mi charakteru.
Kurczę, no to rzeczywiście pan Andrzej taka antyteza polskiego piłkarza, no bo zawsze polskiemu piłkarzowi może zabraknąć umiejętności, ale nigdy nie brakuje charakteru. No tutaj odwrotnie, tutaj umiejętności były, a zabrakło troszkę charakteru. Może gdyby na przykład urodził się w Brazylii, tam bardziej technikę doceniają.
Trenerem był wtedy chyba Andrzej Grębosz i mieli sparring jakiś, nie? I Ludwik Sobolewski mówi do mnie: Andrzej, masz może parę złotych, żebyś nam pożyczył? No ja miałem 15 tysięcy, wtedy jeszcze marki były, mnie pożyczył.
Odłożyłeś, czy?
Tylko pod jednym warunkiem. Dzisiaj gram, co najmniej połówkę.
Nie.
To jest bardzo sympatyczna historia. Naprawdę, jakbym miał taką możliwość, żeby zagrać w meczu Widzewa sparingowym chociażby, i dołożyć do tego pieniędzy klubowi, to też bym skorzystał z tej możliwości. Zawsze to jeden nieoficjalny, ale mecz w barwach Widzewa. Pan Robert Dobrzycki może teraz jak negocjuje, to sobie niech weźmie tutaj radę od bardziej doświadczonego kolegi, jeżeli chodzi o inwestowanie w Widzew, żeby sobie może tam w kontrakcie zapisał jakiś mecz.
Miałem bardzo dobre układy na uniwersytecie w Freiburgu i te wszystkie suplementy, które dostawała reprezentacja Niemiec, ja też to dostawałem, płaciłem straszne pieniądze za to.
Czym Widzew Łódź wygrał Mistrzostwo Polski i potem awansował do Ligi Mistrzów? Niemieckie suplementy. Pytanie tylko, czy z NRD, czy z RFN, bo to chyba NRD słynęło, że jak niemieckie sztangistki brały te suplementy, no to olimpiadę moment wygrywały.
To było na stadionie Polonii taki turniej, dziennikarze, politycy i milicja.
Politycy?
Nie no dobra, to jest świetna historia.
Tak się stało, znaczy ja przy tym pomagałem czy nie, ale mówię, tak się stało, że raptem politycy nie mieli w czym grać. Więc ja z Krzyśkiem Bieleckim graliśmy na Rembertowie piłkę, ja mówię, Krzychu, ja mam dla was ten stroje, tylko tam jest napisane Mylamicz. A co to jest? Ja mówię, to jest taka wytwórnia jogurtów. A dobra, to dawaj.
Ubrać polskich polityków, w tym premiera, w stroje sportowe z niemieckim Müller-Milch na klacie, no kurczę, powiedzcie mi, że to nie jest dobry żart. Ja nie wiem, czy to było zamierzone, czy to nie było zamierzone, ale no to jest wyższy level. To, że tak powiem, złote czasy pranków Wardęgi na polskim YouTubie to nie jest nawet 1/10 tego, co polski premier z Müller-Milchiem na klacie. Ja myślę, że to byłoby spoko, żeby nawet polscy politycy współcześnie zagrali taki mecz, ale żeby ich koszulki były indywidualnie dobrane. Także mielibyśmy na pewno kilku posłów, którzy biegają z nazwą jakiegoś dużego dewelopera. Pewnie znalazłby się poseł z napisem Gazprom, no Müller Milch czy tam niemiecki Nord Stream na pewno też by przysponsorował kilku polityków. To myślę, że też by było takie dobre dla naszej ojczyzny, żebyśmy zobaczyli, kto tutaj kogo i za co sponsoruje.
No i była taka rozróba po tym. Oczywiście jedynym zwycięzcą byłem ja, bo tam Mylamicz, no to oczywiście jogurty, kalinka, kefir, takie inne rzeczy, no.
<laughs> Dobra, bo <laughs> to już przepraszam, ale
I dzisiaj też są te wyroby, tylko wtedy były wielkie problemy, dlatego że Polska jeszcze nie była w EU i tam były EU normy i polskie normy.
Są. Tak, no tak. Mhm.
I polskie normy nie zgadzały się z tymi EU, normami EU, i dlatego Mylamicz nie mogła wjechać do Polski. Bo ja bardzo chętnie dwóch, czy trzech, czy czterech wielkich dealerów znalazł i bym to tutaj przysyłał, bo miałem taką władzę, żeby to zrobić. No ale cóż.
A na Rosję nie transportowaliście do Rosji?
Tak, tak.
Tak, tam do Rosji dużo poszło, ale to nie poszło za pieniądze, to poszło tak od serca.
Müller Milch wysyłał do Rosji duże ilości jogurtów, bo od serca. To nie są moje słowa, to są słowa pana Andrzeja. No do Polski nie mógł ich wwieźć, no bo były inne normy unijne, a inne normy polskie. Jak widać, normy rosyjskie były takie same jak normy unijne <laughs> wtedy. No czekam na dalszą część tej historii. Dlaczego? No to po prostu pewnie tonami, hektolitrami było wysyłane niemieckie mleko <laughs> do Rosji od serca. Może też swoją drogą te Müller Milch to były te suplementy.
Jak wspominasz współpracę z Rosjanami wtedy?
To jest tak, ja byłem wtedy obywatelem, niestety dalej jestem obywatelem niemieckim.
No wiadomo.
Ja tam byłem 100 razy. Ani razu nie potrzebowałem wizy. <laughs>
Powiem szczerze, że jak patrzę na pana Andrzeja Grajewskiego, to przypomina mi się taki jeden działacz. Juliusz Insider.
Byłem odpowiedzialny za ich finanse, byłem odpowiedzialny za ich organizację i wszystko. Do sportu się nie mieszałem, no bo powiedzmy sobie szczerze, nie można wszystkiego robić. Ja nie jestem takim jednoosobową orkiestrą.
Dobra, bo tu się robi już bardzo ciekawie.
Mecz na Widzewie między Widzewem i reprezentacją Polski, reprezentacją Rosji. Nikt nie mógł uwierzyć, co to się stało, jak ta reprezentacja Rosji z tymi wszystkimi zawodnikami, kto tam był tam.
W dużym skrócie. Najpierw do Rosji wysyłało się ciężarówki dla dzieci w przedszkolach i żłobkach mleko. Dzięki temu mleko zaufali panu Andrzejowi Grajewskiemu w Rosyjskiej Federacji i on <laughs> stał się menadżerem tejże reprezentacji.
Przyjechali na Widzew, a nie grają z reprezentacją Polski, bo tak powinno być.
No niby tak.
Oni przyjechali do mnie, ja powiedziałem, słuchajcie, mamy tu takie rozliczenia, bo pieniążki, które UEFA czy FIFA wysyłała, szły na niemieckie konto ich, to było moje konto, ale z napisem Rosja.
Wspaniała historia.
Świętej pamięci Andrzej Ziętara dzwoni do mnie, mówi, Andrzej, stała się rzecz straszna. Jaka? To był czwartek.
Tak.
Nie mamy w czym grać. Mówię, jak nie? Przecież macie Adidasa kontrakt. A on mówi do mnie, no tak, ale magazyn jest pusty. Magazyn wszystko sprzedał i <laughs> przegrał na ruletce.
Zastanawiam się, czy ten magazynier w tym kasynie, w którym spotkał pan Andrzej go, obstawiał po prostu na czerwone normalnie dresami. Kładł te dresy i komplet dresów na czerwone, no bo swetrz Adidasa już był.
Reprezentacja wtedy by zagrała też bez koszulek, ale byłem dumny, że mogłem pomóc, Janusz, wiesz, że mogłem po prostu pomóc od serca Ja nawet nie poprosiłem, że mi za benzynę oddali, bo wtedy była taka tania, że nie potrzeba było, prawda?
No wiem.
Nie, no to jest prawdziwy filantrop. To jest człowiek, to mamy dopiero jakieś 20 minut wywiadu, a tu już wykarmił pół Moskwy mlekiem. Uratował reprezentację Polski. No stworzył wielki Widzew. Ja nie wiem, dlaczego tak jest, ale każdy biznesmen z lat 90. to jest praktycznie on z ręką na sercu wszystko robił. To jest, właściwie oni nie zarabiali. Oni prowadzili biznesy charytatywne na szeroką skalę, bo tak to wygląda. No kolejna wspaniała, wspaniała naprawdę, naprawdę historia.
Podobno i miałeś ciężko nogę.
Wtedy lubiłem jeździć, teraz już nie.
Opowiadał mi świętej pamięci Henryk Loska, ciężko nogę miałeś.
To?
No, mamy bingo <laughs> biznesmena z lat 90.
Taka pogoda niezbyt była, trochę padało i wszystko, a Heniek mówi, przepraszam za narzędzie, kurwa Andrzej, jedź wolniej.
No ciężka noga. Szybki samochód, ciężka noga, ale wiadomo, no jeździł szybko, ale bezpiecznie. Auto miał bardzo szybkie, nogę miał bardzo ciężką, ale bezpiecznie jeździł. Jeszcze nie wiem, czy padnie szybko, ale bezpiecznie, ale czekam na ten moment.
No i ja mówię, to Andrzej, przyślij mi listę zawodników, bo ja muszę w hotelu powiedzieć kto z kim i wszystko zróbcie mi, żeby to było wszystko przygotowane, jak przyjadę. I patrzę, nie ma Piotrka Nowaka. Na telefon Andrzejek. W takim razie nie ma nie tam meczu, nie ma zgrupowania.
Meczu.
To ołówkiem dopisali Piotr Nowak. I tak Piotrek Nowak dostał się do rotacji Polski. Tak to on by nigdy nie zagrał.
No tak, no wiadomo, oprócz prowadzenia biznesów i fundacji charytatywnych na szeroką skalę, także szybkiej jazdy samochodem, no zarządzanie polską reprezentacją i powoływanie piłkarzy. No to taka normalna praca biznesmena z lat 90. To właściwie to się nie dziwię. Zastanawiam się, czy dojdziemy do momentu ustalania taktyki na pewne jakieś przełomowe mecze.
Obozy dla reprezentacji olimpijskiej w Oberorkę też organizowałeś?
Słuchaj, widzisz, tutaj trzeba jedno powiedzieć, to też ludzie bardzo mało wiedzą.
Umówmy się, jak rozpoczynasz przygotowania reprezentacji olimpijskiej, no i potrzebujesz w ogóle stworzyć reprezentację olimpijską, no to pierwsze co? No prawnik.
Ja dawałem pierwsze pieniądze, Heniek wziął Andrzeja Wacha, prawda? I Heniek powiedział, Andrzej, no to bierzemy Wójcika na trenera. Ja mówię,
Czyli prawnika. Mówię, a o Andrzeju Wachu mówię.
Andrzej, tak, a prawnika, prawnik musiał być, nie?
No wiadomo.
No wiadomo, że każda dobra reprezentacja olimpijska musi posiadać prawnika. No tam trener, piłkarze, Może i potrzebni, ale od prawnika jak zaczniesz, to potem to już z górki.
Przykro było mi to, że ja do Barcelony na tą olimpiadę nie pojechałem.
No właśnie.
Tylko pojechał Niemczycki i tam paru innych, no ale ja nic na to nie poradzę.
Halo, skandal! Twórca reprezentacji olimpijskiej nie pojechał na turniej do Barcelony, ale no przynajmniej już wiemy, kto jest odpowiedzialny za sukcesy. To złote pokolenie, trener Janusz Wójcik. No dowiadujemy się nowych rzeczy, bo nie zapamiętujemy jednej najważniejszej rzeczy. Kto znalazł prawnika? No niesamowita historia. No ja, czy wy wiedzieliście? Ja nie wiedziałem.
Jest 2-1 i chyba 8 czy 10 minut przed końcem dogrywam do Bobby Charltona, ten strzela, jest 2-2. Wtedy było w RTL-u, to było widać, bo to było na żywo. Ja ręce do góry, oczywiście brzuch z przodu, <laughs> ale byłem bohaterem.
Dobrze. Rozkręcamy się. Nie stoimy w miejscu. Andrzej Grajewski, oprócz wszystkich tych zalet, które posiada i widoczne są gołym okiem, to po jego dwóch prawdopodobnie prostopadłych podaniach. Najpierw Lubański, a potem Charlton, no po prostu robią akcje bramkowe. No, zastanawiam się, czego brakowało niektórym klubom w latach 90., żeby osiągać większe sukcesy, czego zabrakło Juventusowi. Bardzo możliwe, że Andrzeja Grajewskiego na dziesiątce, no czego jakby tutaj mamy prosty przykład. Fajnie, fajnie. To jest biznes, ale to też jest sport. To są stosunki międzynarodowe. No prawdziwy człowiek renesansu.
Otoczenie.
Ale to wiesz, jak ja bym to napisał, to by nikt nie wierzył, bo ale są jakieś tam ślady gdzieś szczątkowe, że tak było.
Są ślady.
Nie?
Jakby pan Andrzej to napisał, to nikt by nie uwierzył, ale jak już pan powiedział, to wszyscy wierzymy. No są te ślady, ale na pewno przez lata się zatarły i jakoś pewnie zginęły gdzieś w odległych archiwach RTL-u, ale jakby RTL mógł ten mecz nam znaleźć i odświeżyć, to my chętnie wszyscy zobaczymy.
Ja w Widzewie w tamtych czasach, mogę dzisiaj spokojnie powiedzieć, straciłem 21 milionów złotych.
21 milionów złotych w latach 90. To już jest nawet przyzwoity budżet jak na współczesne czasy, no ale nieograniczona dobroć serca pana Andrzeja Grajewskiego dla Widzewa i dla polskiego sportu, jak widać, nie liczyła się w pieniądzach.
400 czy 500 tysięcy złotych kosztowało najnowsze Ferrari, nie?
No tak.
Którym ja jeździłem.
Bęk! 400 czy 500 tysięcy kosztowało najnowsze Ferrari, którym ja jeździłem.
Daj parę złotych, bo zrobili na ciebie spółdzielnię, chcą cię spuścić, nie? Ja mówię, chłopaki, nie mówcie mi, ile to jest te parę złotych, ja was szanuję, ale ja w to się nie bawię.
Bardzo ważny moment.
Przygotujemy drużynę, to żaden sędzia i przeciwnikom nie pomoże.
No i
Myliłem się. Widzew spadł.
Widzew spadł, bo no uparli się. No, złe moce jak zwykle działają. Uparli się na biednego polskiego przedsiębiorcę, który tutaj sercem i pieniędzmi do Widzewa przyszedł.
Ale może jedna ciekawostka. Sezon spadkowy Widzewa. Ostatnie miejsce, 19 punktów. Bramkarze Michał Kula, Norbert Tyrajski. No nie brzmi to zbyt dobrze. Jakub Rzeźniczak, który wtedy był, delikatnie rzecz ujmując, gołowąsem. Marek Walburg i Marcin Dreyer. Nie brzmi to za wesoło. Jeżeli chodzi o linię pomocy, to Łukasz Masłowski, tak, ten Łukasz Masłowski, Bartosz Ława, Giuliano i Adam Cichoń. To była siła napędowa Widzewa Łódź. No, jeżeli chodzi o napad, to tu już są same po prostu cacuszka. Napastnicy Lelo, Luis Carlos. Ta kadra była tragiczna. To była naprawdę kadra, która się skompromitowała, bo była stworzona do tego, żeby się skompromitować.
Staram się i uzurpuję sobie prawo do tego, żeby coś mówić o piłce, no to mam podwaliny tego.
No.
A teraz, kurczę pieczone, jak ja słyszę i patrzę na tych wszystkich menadżerów, na tych wszystkich prezesów, ręce mi opadają. Na tych wszystkich dziennikarzy młodych, którzy w internecie, dwa te laptopy, oni nic nie widzieli.
Ja mam nawet jeden laptop i to już jest najgorsze. Ale tamten Widzew widziałem, pamiętam. Widziałem na żywo tamten Widzew. Ten w Lidze Mistrzów, to pamiętam dosyć słabo, bo byłem młody, ale ten spadkowy już ta mgła się rozwija. I pamiętam, widziałem.
Ja nie jestem gamblarzem, bo w tym momencie, jak ja bym poszedł i porządne pieniądze się założył u bukmachera, to prawdopodobnie teraz sam tą Pogoń kupił. <laughs>
No tak jest, tak dokładnie. I to jest, i widzicie, i to jest problem polskiej piłki. Nie ma Andrzeja Grajewskiego w polskiej piłce.
Rozmawiając z asystentem, bo on mówi, kurde, panie Andrzeju, ja mówię, słuchaj, z Pogoni. Mówię, słuchaj, w tym momencie, kiedy zawodnik traci dynamikę, to znaczy, że jest zmęczony, bo on będzie biegał tym samym pululu, prawda? On może 30 metrów zagra, bo on w tym samym tempem cały czas biega, dla niego to jest żaden problem, prawda? Ale polscy zawodnicy to jest tak, że idą na maksa, a potem jest kat i ich nie ma.
Nie wiem, Lech Poznań to ma jakieś wielkie centrum analizy. Po prostu zbiera, agreguje dane, podpinają tych piłkarzy. Ale jeżeli byłaby możliwość podpiąć mózg pana Andrzeja Grajewskiego pod komputer i wyciągnąć te wszystkie dane i tą pradawną wiedzę, to taki klub ma gotowy przepis na sukces.
I też Leszek Miller nam w jakiś sposób pomoże, bo ja byłem też zapraszany przez niego do domu chłopa i wszystko i Andrzejek, pociągnijcie, to jeszcze będzie dobrze, będzie dobrze.
Niech to wybrzmi. Leszek Miller utopił Widzew Łódź.
Ale fakt jest faktem, że byłem zdany tylko na siebie.
Widzew Łódź byłby, jak sam pan Andrzej powiedział, mistrzem Ligi Mistrzów. No ale przyszedł Leszek Miller i wszystko popsuł.
Ja go poznałem w tym, W Płocku, bo byłem na meczu, nie wiem, Płock, Stal Mielec. I on był trenerem.
Mhm.
Andrzej Grajewski spotyka Franciszka Smudę na meczu w Płocku. Ten wtedy jeszcze pracuje w Stali Mielec. W momencie, jak pracuje w Stali Mielec, daje do siebie numer, ale ten numer jest do biura w Niemczech,
I dzwonię tam pod ten numer, ale to był numer biura. Mówię, czy z panem Franciszkiem Smudą chciał rozmawiać? Mówi, tak, ale on w tej chwili jest w terenie, bo myje okna.
ale w momencie, jak go dawał, to pracował w Stali Mielec. Z tej Stali Mielec musiał uciekać,
Parę dni później usłyszałem, że Franek musiał w nocy z tym sponsorem z Mielca uciekać, bo by go tam powiesili.
Oj, oj, oj.
więc już na przyszłość dał ten numer do tej firmy, która myła okna w spotkaniu w Płocku i stamtąd został sprowadzony, bo mieli te same wibracje, jeżeli chodzi o pogląd na piłkę nożną. To jest bardzo wiarygodna historia.
Franek, chodź no, usiądziemy sobie, poszliśmy na dobrą kolację i jedną, drugą, trzecią. I ja mu wytłumaczyłem, o co chodzi w tej polskiej piłce. Franek, jak będziesz inaczej robił, to ja będę musiał cię...
A, no dobra, to jeszcze jest dalsza część tej historii. Jak już Franek Smuda objął Widzew, no to robił wszystko absolutnie źle, najgorzej. Ale poszedł na kolację z panem Andrzejem i pan Andrzej mu powiedział, jak robić dobrze, żeby było dobrze. No i potem to już sukcesy same się posypały. No właściwie trochę szkoda, że pan Andrzej Grajewski musiał swoją filozofię piłki przekazywać za pośrednictwem Franciszka Smudy. Myślę, że jakby sam wszedł do szatni i bezpośrednio powiedział, jak powinien Widzew grać, no to byłoby w ogóle już pewnie półfinał Ligi Mistrzów, a nie tylko faza grupowa. No ale tak, wiemy, no. Szybką nogą Ferrari trzeba było jechać do Niemiec, prowadzić niemieckie biznesy.
To był Zbyszek Czajkowski z Rakowa. Bardzo dobry zawodnik.
Później grał w Lubinie.
Co?
W Lubinie później grał. Czajkowski, na pewno.
Tak, tak. Ale bardzo kontuzjogenny. Nie wiem, czy on był źle odżywiany jako dziecko, to nie jego wina.
No prawdopodobnie nie pił niemieckiej chemii w latach 90. w takiej ilości, jak powinien i dlatego te kontuzje.
Na kolację każdy może po dwa piwka. Ale ja byłem na tyle mądry, że następnego dnia o 11 zrobiłem sparring z Magdeburgiem, że jak oni tam tego piwa się napiją, to wybiegają.
Okej, to teraz załączmy taką dziedzinę nauki jak matematyka.
Rano na śniadanie przychodzę, pamiętam jak gdzieś tam nam było 20. 312 piw.
Na 20 osób to jest 15,6 piwa na osobę. Załóżmy, że byli jacyś tacy, co wypili tylko 10 tego dnia, więc musieli być i tacy, co walnęli tych piw 20. Gdybym nie wiedział, jak wygląda życie, mógłbym powiedzieć, że liczba 312 piw jest wyciągnięta totalnie z dupy.
No ale ja tak życia dobrze nie znam, no i można wychlać może 20 browarów dzień albo noc wcześniej, a już o 11 opędzlować Magdeburg w sparingu.
Ja mówię, Mareczku, idź, bo ty jesteś najemcą, idź tam, gdzie ci płacą. Tam, gdzie będziesz miał lepiej, jeszcze lepiej, nie? Mówi do mnie tak, panie prezesie, ja obiecałem kibicom, że jeszcze pół roku tu zostanę, a później niech pan robi ze mną co chce.
Marek Citko. Święty człowiek. Po prostu święty człowiek.
A powiedz, Andrzej, jak dziś patrzysz na Widzew? Na dzisiejszy Widzew, na stadion nowy, na kibiców?
Na ten dzisiejszy Widzew. Ja uważam, że to było bardzo dobrze, że Boniek uratował to wszystko, bo to była jego inicjatywa.
Historia została mocno skondensowana. Boniek to uratował, a w międzyczasie byli kolejni właściciele, na przykład Sylwester Cacek i upadek i start od czwartej ligi. To nie jest tak, że Boniek uratował, a teraz Widzew jest prywatną spółką. W międzyczasie było ogłoszone bankructwo, bo mogą być w tej historii pewne skróty.
Jest wielkie rozczarowanie tym, jak oni mnie potraktowali, bo ja nikomu w Widzewie nic złego nie zrobiłem, przeciwnie.
W sercu każdego widzewiaka również jest taka wielka wyrwa. Jak pan potraktował Widzew w sezonie 2003-2004?
Organizowałem wszystkie walki Darka, tą w Gdańsku też. To była pierwsza gala o Mistrzostwo Świata, prawda, w Polsce zawodowo. Do tej pory nikt tego nie zrobił. Ale kto to pamięta, Janek? Nikt, ty, ja pamiętam.
No mało. No tak, tak.
<laughs>
No z tego co pamiętam, to jeszcze była taka walka Tomek Adamek versus Kliczko. I to chyba było Mistrzostwo Świata. I to nawet na stadionie we Wrocławiu, z tego co pamiętam. Więc są jakieś osoby, które mogły powtórzyć ten wielki wyczyn, ale oczywiście no, pierwszeństwo trzeba oddać pierwszemu promotorowi boksu Rzeczypospolitej Polskiej, panu oczywiście Andrzejowi Grajewskiemu.
Niesamowite podatki były, no ale co?
Czy menedżerowie?
Proszę?
Czy menedżerowie też?
No na zarobię też. No jak ja przypuśćmy zarobiłem milion marek, to mówię, kurde, milion marek, no jak to jest piękne.
O, dobrze brzmi.
A księgowa mówi, panie Grajewski, 570 tysięcy panu z tego zostało. <laughs> Resztę fiskus, no.
Bolało.
No tak, trzeba to powiedzieć, że taki polski przedsiębiorca z lat 90. kojarzy się głównie z płaceniem podatków. To jest dokładnie prawda.
Wszyscy, cała Polska. Zaleski, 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 Zaleski. A był taki mecz chyba z Holandią, gdzie Zaleski po odbiorze piłki na naszej pozycji dogrywa do środka, przejmuje Holender, idzie, dostajemy bramkę.
Diagnoza diagnozy. Nowy program tutaj na żywo.
Jaki jest problem reprezentacji Polski? No Nikola Zalewski do Holendrów podaje. Bierze i podaje, a z tego bramki padają. W Romie na co dzień go mają. No co prawda już nie w Romie, ale w Interze, ale też go tam mają. I nie wystawiają. I powołanie Nikola Zalewskiego, no to są błędy. To jest ABC piłki nożnej. Mam nadzieję, że pan trener, selekcjoner Probierz wysłuchał tego wywiadu i wyciągnie wnioski, bo rady za darmo.
A co będzie, jak my się na Mistrzostwa Świata nie dostaniemy, Jasiu?
Będzie zmiana trenera.
No ale to jest najmniej.
Ja wiem.
To są pieniądze, które są potrzebne PZPN-owi na różne projekty z młodzieżą i wszystko.
Zgadza się. Te pieniądze są potrzebne PZPN-owi na projekty z młodzieżą i wszystko, bo chciałem zaznaczyć, że pan Andrzej jest na emeryturze. I już nie ma kto wyłożyć prywatnych pieniędzy, żeby powołać reprezentację olimpijską, która chwilę później zdobędzie srebro w Barcelonie. Także tak, PZPN-ie. Awans na mistrzostwa to nie jest jakaś tam kwestia prestiżu czy całej reszty. To jest kwestia tego, że pan Andrzej był w polskiej piłce, a jak sam powiedział, jest już na emeryturze.
I co, nie chciałeś nigdy tam pograć? Kasyno, nic?
Ja do kasyna chodziliśmy, ze Zbychem chodziliśmy razem, prawda?
Nie, nie mam w sobie duszy gamblarza. Do kasyna? Nie, ze Zbychem chodziliśmy.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo Państwu.
I ja również bardzo dziękuję. Wspaniały wywiad. No naprawdę kolorowy ptak polskiego futbolu lat 90. No swój piękny pióropusz z opowieści tutaj nam wszystkim pokazał, słowem namalował. Czy fragmenty tego wywiadu mogłyby trafić do książek braci Grimm, a konkretnie ich baśni? Mniemam, że tak mogłoby być. Czy w każdej opowieści jest nutka prawdy? Z pewnością. Czy polski sport lat 90. byłby zupełnie innym miejscem bez pana Andrzeja? Na pewno, a tym bardziej w Łodzi. Nie odbierzemy mu Ligi Mistrzów, nie odbierzemy mu Mistrzostw Polski, nie odbierzemy mu bankructwa Widzewa i spadku. To wszystko jest w jego historii i opowieściach. Bawiłem się doskonale. Bardzo Państwu dziękuję za udział w Sipikawce, już drugiej, a druga to liczba parzysta. Mam resztkę kawki i ją właśnie wysiorbię.
Sponsorem kanału jest legalny bukmacher Betclic. Hazard wiąże się z ryzykiem. Promocje tylko dla osób pełnoletnich. Zarejestruj konto w Betclic z kodem promocyjnym GOALYT i graj bez podatku. Twoja potencjalna wygrana zwiększy się tym samym aż o 13,6%.